I tu mamy zarys stopy. Teraz tak samo jak przy ławie kołeczki.
I przenosimy sobie ze sznurka poziom na deseczki. Dokładnie w ten sam sposób co przy ławie. Kręcimy deseczki. Dobra, przykręcę te deseczki i zabieramy sznurki.
Dotniemy sobie na wymiar te deski i poprzykręcamy.
6.
Musimy trochę ich wkopać.
Tak, deseczki wkopane do poziomu.